A to następny odcinek na kanale Bombowy Max. Dzisiaj będziemy sobie zwiedzać różne rzeczy. Nagrywam to szósty raz, bo ciągle mi coś nie wychodzi. No, <laughs> XD. No, to idziemy do pierwszej miejscówy.
Ej, Max.
Jestem z kolegami. O, opona, super. Dobra, idziemy. Cholera, idziemy tam. Nie wiem, co to jest. Tutaj są tory. No, ale nie wchodzimy na nie, no bo to kurde, jak jakiś pociąg nas walnie, to za długo sobie nie pożyjemy. Nie wiem, czy to jest w ogóle... Jezus, ale się wystraszyłem, myślałem, że tam ktoś jest.
Ej.
A nie, to nic takiego ciekawego. Zwykła rzecz. To idziemy do następnego punktu.
Czekaj, może na to wejdziemy jakoś tam, a nie.
Zawrotka. No dobra, to się nie da przejść przecież.
O, śliwki! Nie jedz tych śliwek, debilu.
Nie jedz tych!
Ej, spokojnie, bez agresji. <laughs>
Właśnie. Bo zadzwonię na policję.
Ja chciałam tylko...
Dobra.
Policja tam pojechała tam też granicy.
Idziemy. I teraz już będziemy nagrywać bez cięć, bo ja się dopiero uczę robić cięcia i ciągle zamiast cięć wyłączam, więc no już chyba teraz będzie bez cięć.
O cię.
Dobra, idziemy teraz tam, do tego białego budyneczku, tam. Czekajcie, no. A w ogóle obok tutaj jest opuszczone takie miejsce, może kiedyś tam też pójdę, ale tutaj przechowywali siano kiedyś i to jest naprawdę opuszczone mocno.
Albo pójdziemy.
No bo jak inaczej. No, ale tam... No nie wygląda to w dobrym stanie. I może podejdziemy przynajmniej do tej rury tam, jeżeli widzicie.
Później jeszcze podejdziemy, bo gdzieś tu był taki jeden bardzo podobny budynek.
Gdzie?
No i no gdzieś taki był podobny i tam auta mogły się parkować na tym takim podjeździe.
Co?
Tam, no gdzieś tam to było jak szliśmy.
Dobra, nieważne.
No.
Nieważne raczej. Ej, uwaga, bo tu jest zakaz.
Czekaj, czego to jest zakaz?
Nie no, zakład. A, to tylko śmieci. No, to my tu śmieci nie będziemy wywalać, bo to jest głupie.
Czekaj, gdzie było te przejście?
Czekaj, nie wiem. Tutaj przyjeżdżały kiedyś tory, ale teraz już pewnie ich nie ma.
Tutaj.
Się na pewno nie ma, no bo gdyby tu pociąg jechał, to by wleciał w trawę i by za długo dalej nie pojechał, bo by walnął w jakieś domy itp.
No, na przykład.
Dobra. Tutaj jest zarośnięte mocno. Zbliżamy się do tego miejsca. I na końcu jeszcze popromuję kanały moich kolegów, bo mają też, no. I w ogóle sorry, że tak długo nie nagrywałem, bo ja nie nagrywałem jakiś miesiąc albo nawet dłużej. No ale mi się nie chciało, wiecie, wakacje itp. No po prostu mi się nie chciało i nie miałem czasu. No.
To jakieś ścieżki są w ogóle.
No bo tu pewnie ktoś sobie depcze.
No tak.
Wiesz, tu jest złomowisko i złomiarze, więc sobie szukają swoich dróg jak koty.
A tu jest tam jest spawarnia, no jak coś przypadek.
<laughs> Ale chodźmy do tej rury, podejdźmy. Tutaj.
Ej. Ale kurde. Ta rura aż tam prowadzi. Na górę.
Co?
Czekaj, sprawdzę, czy ta rura nie jest pusta. A może ona to wszystko podtrzymuje?
Nie, coś wątpię.
Pusta.
To leciało chyba siano tędy, to znaczy...
Tam może kiedyś pójdziemy, ale teraz nie, cholera. Pewnie złapię kilka kleszczy, będę musiał je pozrzucać.
Ja też. Nie, ja może nie, bo mam bluzę, spodnie długie, no i w ogóle...
A ja mam krótkie skarpety i właśnie wiesz.
No i jeszcze mam długie skarpety, no i...
Wow, już 5 minut. To dużo. Na moje filmiki. Chociaż miałem czasem dłuższe. Teraz uwaga.
Dobra. Ja może pójdę pierwszy.
Nie, no ja już. To jak jakieś belki drewniane. Dziwne.
Ja zrobię tutaj, zobaczę.
Ale ciszej mów. Jakaś klatka. O cholera. Śmieci. Klatka.
Tam...
Czekaj, cicho, tam ktoś jedzie. Chodź.
Cicho.
Ej, ciszej. Chodź, idziemy. Dobra, idziemy. Tak jakby coś kiedyś było. No to na pewno. Czekaj, czekaj.
To były jakieś hangary stare.
To jest jakiś pan.
Gdzie? I tam jest spawalnia.
To jest jakaś firma, ale tutaj to nie wiem, co to jest.
Zobaczę, czekaj.
Dobra. Idziemy. Chodźcie. No właśnie mówię.
Chodźcie tu, na górę.
Co? Masz coś? W tej klatce coś jest. Dobra, idziemy stąd.
Nie, czekaj.
No jak nas ten pan przyłapie. Chyba na nas patrzą. Biegniemy. Nie no, żartuję, nie patrzą się na nas, ale... No, nie chcę dostać przypału. Więc idziemy dalej. I teraz idziemy szukać nowych miejsc do nagrywania. Więc na chwilę będzie cięcie, ale spokojnie dalej będziemy nagrywać, jeżeli znowu czegoś nie popsuję. No dobra, to było tutaj. Dobra, siema, wróciłem. Teraz idziemy do tego lasku. W sensie nie wygląda na straszny, ale zawsze nie wiadomo, może coś się przydarzy fajnego.
Tam był plecak, więc...
Ale wygląda na taki gęsty dosyć. Czy to jest gaik jakiś mały? No ale zawsze coś.
Hej. Chodźcie.
Dobra, idziemy.
A, i możecie jeszcze się pochwalić jakimiś fajnymi miejscami opuszczonymi. Nie wchodź tu. Fajnymi jakimiś miejscami opuszczonymi w Szczecinku.
Nie, dobra, lepiej nie. Weź.
Itp. Wchodzisz na to? Trzymasz kamerę?
Może lepiej nie?
Mogę.
No to ponagrywaj. Ale nie twarz.
Też będziesz wchodzić?
Co?
Też wchodzisz?
Wchodzę. Czekaj, bo tam coś jedno, to poczekaj.
Dobra.
Nie, chodź lepiej może zejdź.
Nie, to się ten.
Tamten las.
Nie, nie ma więcej rączek. O Jezu.
No nie ma.
Ale no nie twarz.
Dobra.
Była twarz czy nie?
Nie, nie było, spokojnie.
Ej, co tam jest? Co tam jest?
Kot.
Jezu, ale ładny.
Co?
No kot. A nie, gdzie on jest?
Gdzie?
Teraz tam jest. Teleportacja!
O! Ale super. Dobra. Ej, to jest trzepak.
Trzepak. Tak, trzepią ludzi tutaj.
Tak. Chodźcie. No może tutaj coś będzie.
Ej, co tam za dziura jest?